Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, gdzie kupić Mixing Station M K dwa. Także na samym początku wejdziemy sobie na mapę i pokażę, gdzie to jest dokładnie. Tutaj mamy taki magazyn. Tak on wygląda od środka. Możemy do niego dostać się tylko i wyłącznie w nocy i nie możemy być szukani przez policję. Także jak już wejdziemy tutaj, no ogólnie tak to wygląda. No za dużo tu nie pokażę, bo jest noc. Także przechodząc dalej, musimy wejść tutaj i znaleźć tego oto gościa, Oskara. Jak wejdziemy z nim w interakcję do sklepu, to tutaj niżej będziemy właśnie mieli opcję kupić właśnie to Mixing Station M K dwa. Mixing Station to jest dużo lepsze od tego zwykłego, ponieważ możemy tutaj miksować od razu dwadzieścia sztuk towaru i nie musimy też przekładać ręcznie do tego gara. Po prostu dajemy jeden i drugi ingredient, klikamy mix i to tyle. Także polecam to kupić, bo jest warto, naprawdę. Także to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i narka!